Cześć, cześć w kolejnym moim kanale. Ja sobie gramy znowu w tą piłkę nożną. I pamiętacie, jak ostatnio grałem w piłkę nożną? Miałem, widzowie, potem sezon piąty udało mi się zdobyć, ale potem byłem na tym poziomie sezon czwartym. I tak długo teraz w to gram, że teraz mam y, sezon ósmy i dzisiaj próbujemy sezon dziewiąty zrobić. Pamiętacie, jak w to grałem? Potem się nazywałem Ronaldo, a teraz się nazywam Lewandowski, Robert Lewandowski. Yy, no dobra, lecimy. sto pięćdziesiąt cztery, lecimy. Puchar. Patrzcie jaka liga, patrzcie, champion. Gramy o puchar. Kie-, yy, potem, jak, jak graliśmy kiedyś w tą grę, to, to też miałem puchar. I udało mi się go zdobyć w bardzo szybkim tempie. Ale teraz, kiedyś mówiłem, że jestem noobem w tą grę, ale teraz naprawdę dobry się stałem, ale u mnie są takie teraz dobre przeciwniki, że to jest jakaś masakra. Więc no. Um, u mnie dobry, dobry bramkarz też jest, bardzo dobry. Więc no. I za bardzo teraz nie robię główki. Um, no. Ja już w ogóle kiedyś spróbowałem do sędzi dać, ale nie dało się, bo sędzia po prostu podał do mnie znowu. Dobra, teraz. Jak mnie nie słyszeliście, no to jeszcze raz. Siemano, witajcie. No. Gramy sobie dalej. Okej, yy, więc dobra, lecimy. Co my teraz śpiewamy? No dobra. Marsz, marsz, Dąbrowski. Dobra. Ej, co jakbym... Ej, myślałem, że strzeliłem, poczekajcie. Mi się to kiedyś uda. Aj. Pa, w drugim podaniu. W drugim podaniu udało mi się. Lewandowski. Okej, dobra, no to tak. Bum do tamtego. Oj. A, mógł przewrotkę zrobić, ale no nie udało się. No nie, no. Nie. O Jezu, obrona. Dawaj, no. Gościu. Bo mi się to naprawdę nie podoba. Pa, pa. Kurde, myślałem, że podał do mnie. Ale bum.
Jestem naprawdę słaby w tą grę. Nie żartuję, jestem dobry. Trzy minuty trwa. Wiecie, jak mówiłem, że to będzie tylko trwało pięć minut? Nie. Teraz to będzie trwało więcej na pewno niż pięć minut. Okej. Widzimy się zaraz. Dobra, tak jak mówiłem, nie będę teraz robić pięć minut, bo teraz jestem lepszym youtuberem, a wtedy byłem słaby i teraz jestem lepszy. Nie wiem, do kogo mam podać. Dobra, to wreszcie udało mi się. Więc no. Jest! Okej, niesamowicie, niesamowitość. Ale jak będzie ten filmik trwał pięć minut i zdobędę ten dziewiąty sezon, to będzie oczywiście to dalej trwało. Bo ja nie chcę takiego szybkiego filmiku robić. Zrobiłem w ogóle filmik z Kają. Dobra. Zrobiłem filmik z Arią i z Kają, zbuntowane koty. Widzimy się za chwilę, jak ta, jak ta reklama będzie trwała pięć sekund. Ok, jesteśmy dalej. Teraz Kuba Szczel. Kuba. Kuba no. Kuba. Jest! trzy dwa. Powinienem już koniec mieć, tak czy nie? Jest! Udało nam się. Udało, widzowie, nam się dostać puchar. Więc no, zobaczmy ten puchar. Tylko reklama. Jak zawsze mówiłem, te reklamy mnie wkurzają. Jej, mamy puchar Mistrzostw Świata. I co mamy? E, Okej, pełne, dobra. Super. Dobra, poczekajcie. Ile jeszcze? jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeszcze pięć poziomów powinno mieć sezon dziewiąty. E, dobra. Nazwijmy się jakoś inaczej, bo Lewandowski to jest taki ten. Okej, nazwijmy się na przykład Messi. Messi. Dobra, zrobione. Messi, jestem Messi. Okej, lecimy. Mistrzostwa. Pa, kolejny czempion. Co jest grane? <laughs> Tamten dotknął se. Mówił, mówi, chyba, co ten wślizg robi, no?
Biali chyba są... Jest... Czekajcie. Aj, nie dało mi się podać. Jeja. Ja tych gwiazdek mi się nie potrzebuję. Ja nie potrzebuję tych gwiazdek, bo mi się po prostu nie chce ich zbierać, bo to jest naprawdę jakaś masakra. Strzelać czy do niego? No do niego. Skoro ma gwiazdkę. Okej. Ja, ja mówiłem, że ten. Ja nie zbieram tych gwiazdek, bo mm, co gwiazdki na przykład dają? No, no powiedzcie, no. No nic nie dają, więc dlatego nie zbieram ich. Poziom ukończony. Okej, dobra. Kolejny puchar, patrzcie. Mam dwa puchary już. Mam trzy puchary, o kurde. No to dobrze. Polsko. Oje, o nie. Z czym ja w ogóle gram? Z Szwecji. O nie, ja nie lubię Szwecji. Ale dobrze, ja jestem Polską i się cieszę. Kurde, dlaczego ja się nazywałem Messi? Jestem Lewandowski i gram w Polsce. A nazywam się Messi i gram w Polsce. Nie no, co to w ogóle jest? Nie. Blokował mnie. Dobra! Główka. Co za... No niestety, no nie chciał. Główka, yeah. I dobra. Kurde, no. I bramka. I... Hopę, gdzie ty tam biegasz? O! Jest. Bramkarz nie umie bronić. Dobra, więc tak, teraz podajemy do niego. Teraz do niego. No co, nie strzelę. Jest. Ale, ale okienko zrobiłem. Łoko. Uhuhuhu. Okej, znowu to FIFA. Poziom ukończony. Chyba jeszcze trzy poziomy? Tak, jeszcze trzy poziomy. Kolejny pu-, po, po kolejny puchar. Co? Nie, Włochy. O nie! Italia. Widzowie, w Italii gra mój kolega Francesco, jak nie znacie go, ja z nim niemieckie filmiki nagrywam. On ma też swój kanał Francji Pro.
Jeden jest od Włochy. Od Italii. O nie. Przepraszam ten. Przepraszam, Francesco. Jak no wygram. <laughs> Naprawdę nie. Tamten czyści mi buty. Przepraszam cię, kolego. No, poziom ukończony, jeszcze dwa poziomy i koniec filmiku. Dobra, Puchar Europejski. Dlaczego zawsze ten puchar jest? No znowu Włoch. Jestem... Jestem Włochem? Nie. Jestem... Polska! Przepraszam znowu, jak wygram, mój kolego Francesco. <laughs> Co jest? Tamten znowu zrobił przewrotkę. Dobra. No me... O Jezu! Ale zrobiłem salto. Ale zrobiłem. Dobra, do tego poddaję. No nie no, jakby mi wybył, to bym nie grał już w tą grę, nie? <laughs> Okej, okay, Messi. Dał... Ojeju. No co jest? Jeszcze raz? Jeszcze są jakieś jaja. Nie. Nie odbij. Dobra, teraz. Proszę! Jest. I teraz, jak to nie... Jak jeszcze raz. Ej, zwariuję, jak to będzie jeszcze raz, nie? Naprawdę. O Jezus, jest. Włosi. O, widzowie, ostatni raz i będę mieć sezon dziewiąty. Więc... Co?
Chcesz herbaty?
Nie. No. Więc widzowie, lecimy czempion o puchar. A tamte... W ogóle, dlaczego oni dotykają ten puchar? No, nie mogę, no. Polska, Francja. Um, dobra. Ja to na, na pewno wygram. Pa na to. Pa, jakie podanie idealne. No i teraz bramka. O Jezus! Widzowie, to co ja teraz zrobiłem, było najlepsze na świecie. Dobra, podajemy do niego. No nie, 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 nie. O, dobra, dobrze. Kurde, te, teraz ten stadion wygląda dziwnie troszkę. Naprawdę dziwniej. Ale idealne okienko. Naprawdę, to było teraz ładne okienko, bardzo. A zrobili sy jak u Ronaldinho. Okej, czy będzie jeszcze raz? Poziom ukończony. sto sześćdziesiąty E, jeszcze mamy ten korki. Kurde, nie mam korków. Ale dobra, mam sezon dziewiąty i ten sezon dzie... Ale... O Jezu! Od razu dostaliśmy najlepszy. Dobra. Robimy to. Messi, Elo, Paryż. Messi, Paris. Dobra, Paryż. Dobra. Ten sezon dziewiąty wygląda jak sezon czwarty. Nie. Wiecie. To jest prawda, patrzcie. Tak wygląda sezon czwarty. A tak wygląda sezon dziewiąty. No troszkę inny. Widzowie, naprawdę poczekajcie, jeszcze mnie pokażę. O, tak będę właśnie kończyć filmiki o tej piłce nożnej. Widzowie, dziękuję za oglądanie i pa!